Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym odcinku rekolekcyjnym naszego cyklu Wyblinka. Mówiliśmy o relacjach z Panem Bogiem, o relacjach małżeńskich i dzisiaj będziemy mówić o kolejnych relacjach, o tych, którym tak naprawdę na początku pomagamy się wspinać, czyli o dzieciach, o relacji między rodzicami a dziećmi. I oczywiście to jest kolejny niesamowicie bogaty temat, a my weźmiemy tylko jeden jego element, ale taki element, którym myślę warto się przypatrzyć. Poprowadzi nas Słowo Boże, fragment Księgi Rodzaju z rozdziału 37. Posłuchajmy. Izrael miłował Józefa bardziej niż wszystkich innych swych synów, jako urodzonego w podeszłych jego latach. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Bracia Józefa, widząc, że ojciec kocha go bardziej niż ich wszystkich, tak go znienawidzili, że nie mogli zdobyć się na to, aby przyjaźnie z nim rozmawiać. Moi drodzy, na początku jest mowa o tym, że jak Izrael kocha swojego syna Józefa. Wydawałoby się, zaczyna się dość dobrze. Izrael od razu to jest ta sama osoba co Jakub, tylko otrzymał nowe imię od Boga i jeżeli będę mówił Jakub, to chodzi mi o tą samą osobę. I moglibyśmy tutaj mówić w tym wypadku o tym, jakie konsekwencje są tego, że Józef jest tym umiłowanym synem, jak dużo psuje w tej relacji z braćmi. I moglibyśmy mówić, nie rozpieszczajcie swoich dzieci, nie wybierajcie sobie tego jednego wspaniałego, ale chociaż to są ważne nauki, żeby się o to starać, nie o tym dzisiaj mowa. Dzisiaj mowa o tym, skąd u Jakuba wzięło się takie postępowanie, że faworyzował jednego ze swoich synów. I nie trzeba długo szukać, bo zobaczymy, że on sam czegoś takiego doświadczał on od swojej mamy, a jego brat od swojego taty. Jego tata Izaak faworyzował Ezawa, a mama faworyzowała Jakuba. I to również bardzo dużo w ich relacji napsuło. Myślę, że Izaak też doświadczył tego, że był takim jedynym synem, bo był wyczekanym synem Abrahama. I być może doświadczał właśnie takiego niezwykłego wybrania, które potem przeniósł na syna Ezawa. Jakub otrzymał to od mamy, a Jakub potem przekazywał to Józefowi. O czym tu jest mowa, moi drodzy? O tym, że my dużo potrafimy przejąć od naszych rodziców. I tu jest pokazany akurat moment bardzo negatywny, przekazanie jakiejś negatywnej cechy, ale może to też działać w sposób pozytywny. I dzisiaj zastanówmy się nad tym, moi drodzy, co swoim dzieciom przekazujecie.
I jasne, bardzo chcemy ich dużo nauczyć, bardzo dużo im powtarzamy. Masz się zachowywać w ten sposób, to jest ważne, to jest dobre. Ale wobec naszych czynów to, co im mówimy, blednie, zajmuje drugie miejsce. Ważne są słowa, ale zdecydowanie ważniejsze jest nasza postawa i nasze czyny. Dużo więcej przekazujemy tym, co pokazujemy swoim dzieciom, niż tym, co im mówimy, co im nakazujemy. Kilka takich przykładów. Najpierw te trudne, te negatywne. Moi drodzy, niedawno słuchałem stand-upu jednego z polskich komików i on opowiadał o tym, zapytał się publiczności, czy staliście pod kościołem, nie? Wracając do swoich lat młodzieńczych, publiczność zaśmiała się, że oczywiście, że tak. I on opowiada, że właśnie on stał, on stał. Widać, że mówi z takiej perspektywy dystansu, że przynajmniej tak mi się wydaje, że już z kościołem jest troszkę dalej. Ale zaznacza tam bardzo jedną ciekawą rzecz. Dlaczego stałem pod kościołem? No mama mi kazała. Mama oczywiście była w domu, bo nie miała czasu pójść do kościoła, bo przygotowywała obiad. I teraz pytanie, czy on jako młody chłopak miał szansę zobaczyć, że msza święta jest czymś ważnym, skoro owszem, było mu mówione idź, idź, pewnie idź, bo to jest ważne, ale rodzice robili zupełnie coś innego. Nie wiem, czy tak dokładnie było. Powiem tak, znam takie sytuacje. Czym to owocuje? Owocuje to tym, że kiedy przychodzi taki wiek rozeznania, to widzimy postawę tych, z których bierzemy przykład i osądzamy postawę, a nie słowa. Inny taki przykład, moi drodzy, dzisiaj bardzo popularny, bo jesteśmy w tej fazie przede wszystkim zdalnego nauczania, to jest to, jak rodzice niestety pomagają dzieciom kłamać, kombinować, oszukiwać na sprawdzianach, na testach, na odpowiedziach. To jest bardzo, bardzo popularne. Z jednej strony każdy chyba rodzic chce, żeby jego dziecko było uczciwe, żeby było sprawiedliwe, ale przychodzi na przykład sprawdzian, test, z którego sobie gorzej radzi i pomoże mu oszukać, podpowie mu wtedy. Jaki z tego idzie nauka dla dziecka? Słyszy, trzeba być uczciwym, trzeba dobrze postępować, ale jeżeli chcesz osiągnąć coś, co ci będzie trudno zrobić samemu, możesz oszukiwać, możesz kłamać, nie? Taka idzie z tego wiadomość. I myślę, że każdy dobrze to rozumie. Taką sytuacją, która była przedziwna, był tamtegoroczny konkurs matematyczny Kangur, który był przeprowadzony właśnie zdalnie. Dzieci wypełniały zadania w domu. Chodziło o szkołę podstawową.
Normalnie w Polsce maksymalną ilość punktów dostaje kilka osób. W tamtym roku, nie znam dokładnych liczb, ponad 1000 zdobyło maksymalną liczbę punktów. Jak, moi drodzy, na to patrzeć, jest oczywiste, że rodzice pomogli swoim dzieciom. To jest oczywiste. Pytanie, <laughs> czego te dzieci się nauczyły? Jaką naukę tak naprawdę odebrały? Poza tym, że osiągnęły coś w konkursie. Oczywiście są też postawy, moi drodzy, piękne i dobre, które potrafimy przekazać. I o takich dwóch, które myślę są niesamowicie istotne. Jest taki temat, nad którym się, myślę, możecie zastanawiać. Ja jako ksiądz samotny się nad tym czasem zastanawiam. Czy będzie ktoś, kto się mną zaopiekuje, jak będę starszy i będę chory? I myślę, że kiedy wy się nad tym zastanawiacie, to zastanawiacie się, czy wasze dzieci się wami zaopiekują. Moi drodzy, jest dość prosta recepta. Nie wiem, czy stuprocentowa, ale naprawdę dająca bardzo dużo. Wasze dzieci będą patrzeć, jak wy się zajmujecie waszymi rodzicami. Jakie macie z nimi relacje. Czy ich mama, ich tata z dziadkami dobrze się dogadują, czy się nimi opiekują. Ja muszę powiedzieć, że miałem taki bardzo, bardzo dobry przykład w domu, gdzie moi rodzice dużo wysiłku, dużo opieki, czasu poświęcili moim dziadkom. I to jest coś, co naprawdę w sercu zostaje. Czy daliście taki przykład? Druga taka rzecz pozytywna, którą naprawdę warto dać dzieciom. Moi drodzy, dzieci bardzo dużo patrzą i uczą się z tego, jakie relacje mają ich rodzice. I to, że się, i często się mówi, że najlepszym prezentem, jaki możesz dać dziecku, to kochać swojego męża, swoją żonę. Co więcej, warto byłoby też nauczyć się gestów, postaw takie, które tą miłość okazują, bo dziecko od was się tego nauczy. Jeżeli widzi, że żona szanuje swojego męża i mąż szanuje swoją żonę, to i ono z szacunkiem będzie do nich podchodzić. To może być jedna z najpiękniejszych lekcji, jakie dacie swoim dzieciom. I moi drodzy, dzisiaj chciałbym wam zadać takie dwa dobre zadania, bardzo dobre zadania, które myślę przyniosą samo dobro waszym dzieciom. Pierwsze, mówimy dzieciom o tym, że modlitwa jest ważna, Może niektórzy z Was praktykują pewną rzecz, jeżeli tak, to zadanie będzie bardzo proste. Jeżeli nie, to zachęcam, żeby spróbować, żeby się z dziećmi pomodlić, całą rodziną. Żeby dzieci, owszem, przy Was się pomodliły, porozmawiały z Panem Bogiem, ale drugą ważną rzeczą byłoby to, żeby zobaczyły, że Wy rozmawiacie z Panem Bogiem, że Wy macie z Nim relację, żeby to im przekazać nie tylko mówieniem, masz się pomodlić, nie zapominaj, to jest ważne, tylko pokazać im właśnie taką postawę. I dzisiaj mówiliśmy o Jakubie. Jakub ma taki nie za dobry epizod w swoim życiu, bo walczy ze swoim bratem podstępnie o błogosławieństwo ojca. I to jest akurat zły przykład tego podstępu. Natomiast jest pokazana wartość błogosławieństwa rodziców. Jak bardzo ważne może być błogosławieństwo rodziców dla swoich dzieci. Na koniec tej modlitwy pobłogosławcie wasze dzieci. Uczyńcie krzyżyk na czole, prosząc Boga, aby im błogosławił, aby się nimi opiekował. To może być jeden ze wspanialszych darów, jakie swoim dzieciom dacie. Bardzo Wam życzę tego błogosławieństwa, Wam, Waszym rodzinom. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.